Kochani, chciałam wam powiedzieć taką jedną rzecz. Kiedy Jezus wisiał na krzyżu, to koło niego wisiał drugi mężczyzna, który też został ukrzyżowany. I on spytał Jezusa, czy jak będzie w niebie, to wspomni o nim u swojego Ojca. A Jezus mu odpowiedział, że już dzisiaj będziesz ze mną w raju. I mam takie pytanie do was, żebyście sobie zadali, czy ten, jak myślicie, czy ten człowiek, który wisiał koło Jezusa na krzyżu, czy on zasłużył uczynkami na to, żeby iść do nieba? Czy on zrobił coś, dzięki czemu Jezus stwierdził, nie no, to jest dobry człowiek, w ogóle pójdzie razem ze mną. Ale ludzie, którzy w tamtych czasach byli krzyżowani, to nie byli uznawani za dobrych ludzi. Oni jednak za coś poszli na ten krzyż. Jezusa wtedy też uznawali za złego człowieka, dlatego poszedł na krzyż. I rozumiecie mnie, ten człowiek nie zasłużył. Ale on uwierzył w Jezusa jako Pana i Zbawiciela. I to jest właśnie droga do nieba. To jest właśnie droga do zbawienia. Ona jest bardzo prosta. Nie potrzeba tutaj żadnych skomplikowanych rzeczy. Bo Łotr, który był na krzyżu, nie zasłużył. Nie zasłużył żadnym uczynkiem. Bo został w ogóle skazany na śmierć. To oznacza, że on nie był w ogóle dobrym człowiekiem. I ty dzisiaj też nie musisz być dobrym, moralnym człowiekiem, żeby mieć pewność swojego zbawienia. Jeszcze raz do tego wrócę. Co zrobił ten Łotr? On uwierzył w Jezusa jako Pana i Zbawiciela. Całym sobą. Uwierzył w Jezusa jako Pana i Zbawiciela. I to jest jedyna rzecz, którą ty dzisiaj musisz zrobić, żeby być pewny swojego zbawienia dzisiaj. Ja trzy lata temu uznałam, że nie jestem w stanie zasłużyć swoimi uczynkami na zbawienie. Że nie jestem w stanie nic zrobić, żeby w ogóle dostać się do nieba. Żeby Bóg był mi przychylny. Uznałam, że w ogóle to jest nierealne, to jest nie do wykonania, bo musiałabym nie zgrzeszyć ani razu przez swoje życie, a przecież już tyle tych grzechów mam. No to nie wyczyszczę się sama. To nie będzie tak, że jak będę miała więcej dobrych uczynków niż złych, to wtedy Bóg pomyśli, że dobra, no w większości była dobra, tak? W większości była dobra, to pójdzie do nieba. Nie będzie takiego czegoś. I trzy lata temu zrozumiałam, że nie jestem w stanie zasłużyć. I zobaczyłam, co wydarzyło się na krzyżu. Że to właśnie Jezus poniósł karę za mój grzech. Ja miałam zostać ukarana za swój grzech, ale dzisiaj wiem, że nie będę. Dlatego, że zdecydowałam się na to, żeby przyjąć do swojego życia zastępczą ofiarę Jezusa Chrystusa.
I każdy człowiek ma dzisiaj taką możliwość, więc to jest w ogóle super wiadomość. Jak ja pierwszy raz usłyszałam słowa Ewangelii, nawet nie wiecie, jak, jak, w jakim ja byłam szoku, jak mój kolega, który do mnie mówił, powiedział mi: ale Wiktoria, ty nie musisz zasługiwać na zbawienie. Ty nie musisz chodzić do kościoła, ty nie musisz mieć sakramentów, ty nie musisz mieć dobrych uczynków, żeby być pewna zbawienia. Powiem wam, no kopara mi opadła, naprawdę. I zaczęłam grzebać temat, zaczęłam się dowiadywać, chciałam zobaczyć, czy on mówi prawdę. Nie uwierzyłam mu na początku na słowo od razu, ale był to dla mnie szok i zaczęłam szukać. Zaczę- chcia- zechciałam poznać Jezusa, zechciałam poznać w ogóle prawdziwego Boga. I to było dla mnie wtedy najważniejsze. I zobaczyłam, że na tym krzyżu wykonało się wszystko. Że ja dzisiaj naprawdę nie muszę zasługiwać na zbawienie swoimi uczynkami. I trzy lata temu, jak zadecydowałam, że chcę poznać Boga, że chcę szukać Jezusa, przyjęłam Jego zastępczą ofiarę. I sprawa jest prosta. To Jezus został ukarany za mój grzech. To Jezus został ukarany za twój grzech. Jezus został ukarany za grzech każdego człowieka tutaj na ziemi. I ty dzisiaj masz wolną wolę. Dzisiaj masz wybór, czy albo chcesz to przyjąć, albo nie chcesz tego przyjmować. Ty podejmujesz decyzję. Bóg za ciebie tej decyzji nie podejmie. Bóg nie będzie rozważał twoich dobrych i złych uczynków, tylko zapyta się, czy pojednałeś się z Jezusem? Czy przyjąłeś Jego zastępczą ofiarę? To będzie jedyne pytanie. Jeżeli tego nie zrobiłeś, to idziesz do piekła. Jeżeli to zrobiłeś, to idziesz do nieba i możesz być tego pewien. Absolutnie pewien. Ja dzisiaj jestem absolutnie pewna, że idę po śmierci do nieba. Absolutnie pewna. Bo wiem, że ofiara Jezusa załatwiła sprawę kompletnie. Ale to, że On umarł na tym krzyżu, to nie wszystko, bo On zmartwychwstał dnia trzeciego w ciele. Więc, kochani, Bóg jest dzisiaj żywy. Bóg jest absolutnie żywy. Często widzimy obrazki takie, że Jezus wisi na krzyżyku, ale chciałam wam powiedzieć, że krzyż jest pusty, bo On wstał z martwych, pokonał śmierć w ogóle. Dlatego mówi się, że Jezus jest życiem, bo On jest żywy, bo On zmartwychwstał. Dlatego w momencie, kiedy ja oddałam swoje życie Jezusowi, czyli po prostu przyjęłam to, dobra, On w ogóle wziął moją karę, On zmartwychwstał. Po prostu to przyjęłam pewnego dnia w swoim sercu, tak samo jak ten łotr na krzyżu. Zrobiłam tak samo.
I od tego dnia zamieszkał we mnie żywy Bóg. Po prostu, w sekundę to się wydarzyło. Jestem pewna, że tak było. I każdy człowiek tutaj na ziemi ma możliwość skorzystać z tej niezasłużonej przychylności Bożej. Każdy człowiek tutaj na ziemi ma możliwość w każdym momencie swojego życia skorzystać z łaski. Bo to, co się wydarzyło te dwa tysiące lat temu, że przyszedł Jezus, że był krzyż, że to się wykonało, że On zmartwychwstał, to wszystko dlatego, że Bóg stwierdził, że nawet jeżeli żaden człowiek z nas nie zasłużył, to On będzie nam niezasłużenie przychylny. Nie będzie od nas wymagał, żebyśmy byli dobrzy, żebyśmy byli moralni, żebyśmy robili specjalne uczynki dla Niego. On nigdy tego nie chciał. Ale dał Jezusa i powiedział, ty wybierz. Bo to nie jest tak, że, że ktoś o tym decyduje, czy ty będziesz zbawiony. To ty o tym decydujesz. Sprawa jest prosta. Przyjmujesz zastępczą ofiarę Jezusa albo jej nie przyjmujesz. I ty wybierasz, masz w tym absolutnie wolną wolę. Ale powiem wam po sobie, że od kiedy ja przyszłam do Jezusa te trzy lata temu, moje życie zmieniło się diametralnie. Dlatego, że ja nie tylko wyznałam Go jako Pana i Zbawiciela, ale też poszłam za Jego prawdą w swoim życiu. Wszystkie swoje poglądy, które miałam wcześniej, uznałam jako śmiecie. I zaczęłam szukać, co tak naprawdę mówi Jezus na ten temat. Wiele ludzi zna Jezusa. Wiele ludzi o Nim słyszało. Niektórzy się śmieją, niektórzy nie chcą o tym słuchać, niektórzy się brzydzą tym. Bo mówią, nie, religia, ale ja, kochani, nie mam nic wspólnego z religią. Ja mam dużo wspólnego z Jezusem, ale nie mam nic wspólnego z religią. Ja nie jestem osobą religijną. Ja, mimo że przez większość swojego życia miałam wtłaczane dużo religijnych rzeczy, dużo religijnych schematów do głowy, to ja je porzuciłam i zdecydowałam się poznać prawdziwego Jezusa. I sama zaczęłam szukać. Sama zaczęłam się dowiadywać, co On tak naprawdę powiedział. Czy On powiedział, że ja muszę się spowiadać? Czy On powiedział, że ja muszę mieć sakramenty do zbawienia? Czy On powiedział, że ja muszę mieć dobre uczynki do zbawienia? Okazało się, że nie.
I tam się spotkamy na miejscu.
Że to wcale tak nie wygląda. Ale nie uwierzyłam człowiekowi na słowo najpierw, tylko zaczęłam szukać i ciebie też zachęcam, żebyś dzisiaj w ogóle postanowił sam zacząć szukać, o co chodzi z tym Jezusem, dlaczego On przyszedł. Ostatnio ktoś mi napisał komentarz na Facebooku, że No ale jak to? No ale przecież my musimy czekać, aż Bóg da nam wiarę i okaże nam łaskę, albo ludzie się modlą do Boga o miłosierdzie i tak dalej. Ale w ogóle nie patrzą na to, co wydarzyło się te dwa tysiące lat temu. Że ten Jezus dał nam w ogóle łaskę, że to jest niezasłużona przychylność, że On dał już nam wszystko. Bo oczekują jakiegoś innego poruszenia. A nie chcą się dowiedzieć, co w ogóle jest z tym Jezusem. Nie chcą zrobić ruchu. Bóg już wykonał ruch w stronę ludzi, w stronę człowieka. Dał mu absolutnie wszystko. Dał Jezusa, a Jezus to wszystko. To jest alfa i omega, początek i koniec. Dał wszystko i powiedział, jak chcesz, to weź. A ludzie zamiast zrobić ten krok i wziąć, to czekają tu, to zbawienie jest tam, a oni, Boże, gdzie Ty jesteś? Boże, co ja mam zrobić? A Bóg mówi, weź, leży tu koło ciebie, sięgnij ręką, wykonaj ruch, zechciej tego. To nie, stoją i ja nie widzę, ja cię, Boże, nie widzę. I dlaczego robię teraz to takie przedstawienie? Dlatego, żebyś zobaczył z boku, jak wyglądasz, jeżeli czekasz, aż Bóg poruszy się w twoim życiu. Chcę, żebyś zobaczył, że to ty musisz wykonać ruch, zechcieć go poszukać. Bóg powiedział, że kto szuka, ten znajdzie, że On da się ludziom znaleźć. Tylko chodzi, żebyś ty zapragnął go znaleźć, zapragnął całym sobą. Uwierzcie mi, że jak ja zapragnęłam, to naprawdę bardzo szybko go znalazłam. To nie była wcale jakaś kręta droga. Na mojej drodze zaczęli stawać ludzie, którzy zaczęli mówić o Jezusie. Spotka- jakoś wznowił mi się kontakt z dawnym kolegą, który w ogóle jest nawrócony. On ogłosił mi Ewangelię. W ogóle to, że kiedyś go poznałam, to jest bardzo zawija historia, że to się stało. Ale to było w ogóle po coś. Że ja później mogłam usłyszeć Ewangelię, bo sama zechciałam go poszukać. Też, wiecie, kochani, nic nie dzieje się przez przypadek. Mamy w życiu to, w co wierzymy. Tak jak wierzysz, tak masz w życiu. Wierzysz w choroby, to masz choroby. Wierzysz w to, że masz jakieś nieszczęście, jakiegoś pecha, to masz w życiu pecha. I tak to działa. To przyciągasz. To, w co wierzysz, to przyciągasz do swojego życia. Ale jeżeli ukierunkujesz się na to, że będziesz chciał znaleźć prawdziwego Boga, jeżeli nie będziesz szukał religii, kościoła czy jakichś obrządków, ale zaczniesz szukać Boga, zaczniesz szukać Jezusa, to gwarantuję ci, że Go znajdziesz. A jeżeli już jakiś czas temu postanowiłeś, że chcesz znaleźć Boga, chcesz znaleźć prawdę, to nie przez przypadek nas słyszysz, to nie przez przypadek tędy przechodzisz. Nie przez przypadek.
Zapamiętaj te słowa. Nic nie dzieje się przypadkiem, kochani.